Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimCity na moim kanale. A dzisiaj chciałbym może, żeby rozwiązać ten problem, bo ogólnie jest w regionie zapotrzebowanie tak na przemysł, na tych mieszkańców troszkę, więc może to jest czas odpowiedni na założenie kolejnego miasta. Tak sobie tutaj oglądałem, mamy jeszcze to miasto i tamto miasto. Także wezmę sobie może to na razie i spróbujemy je jakoś porządnie rozplanować, że jak będą tutaj megawieże, to po prostu takie miasto mieszane, tak? Będzie troszkę megawież, będzie troszkę przemysłu. No i postaram się właśnie to zrobić tak, żeby jakichś strasznych korków nie było, tak jak w tym mieście no, nowoczesnego przemysłu, tak, tam są straszne korki, więc spróbujemy zrobić coś, <laughs> żeby tutaj tego aż tak dużo nie było, planując to po prostu od początku pod to, że tutaj będą megawieże i jakieś fabryki. Więc megawieże pewnie by trzeba stawiać gdzieś przy tych głównych drogach i żeby tutaj jak najmniej tych skrzyżowań było. Spróbowałbym sobie tą drogą może pójść gdzieś jakoś tutaj uciec w tamtą stronę. Chociaż tutaj też fajnie byłoby mieć jakiś zjazd, ale zostawmy sobie może na razie ten zjazd. Jak na razie to chciałbym, żeby ta droga sobie gdzieś tam poszła, tylko oczywiście wydając tak pieniądze, to ja zbankrutuję. Także może ja sobie prześlę troszkę pieniędzy z tych innych miast, w których jest <laughs> dużo pieniędzy i widzimy się po cięciu. Okej, witam z powrotem. Już mamy tutaj troszkę pieniędzy. Powysyłałem sobie tutaj z różnych miast po troszku. I mam nadzieję, że to wystarczy na jakąś tutaj początkową budowę tego miasta, więc tą drogę jeszcze sobie bym tutaj troszeczkę dalej przedłużył. I myślę, że zaczniemy tutaj tak od razu, od megawieży, tak? Nie będę tutaj może wyznaczał na razie żadnych stref. Jeszcze bym sobie tylko zobaczył, bo tutaj gdzieś na tej mapie możemy wydobywać węgiel. Aha, ale to są jakieś drobiazgi tego węglu, czy tam węgla. Nieważne. Nie wiem, czy będę się bawić tutaj w to wydobycie. Możliwe, że nie, także chyba zacznę po prostu od razu od tej megawieży. Postawmy sobie gdzieś, może gdzieś tu, powiedzmy. Niech tutaj sobie stoi taka megawieża. Też postawimy sobie megawieżę elit. Tu będzie po prostu troszkę bogatych, troszkę biednych, tak bym to zrobił. Tylko gdzieś tutaj, przy tej megawieży, może jeszcze coś, zanim mi się oni wprowadzą, to ja sobie muszę kupić prąd od sąsiadów, wodę. Okej, od wszystkich, niech tam każdy po troszku mi tego daje, okej. Także mamy to oczywiście tutaj gdzieś jeszcze między tym chciałbym zmieścić jakąś taką właśnie szerszą drogę w tą stronę, też żeby tu za dużo skrzyżowań nie było, się postaram. Okej, czyli tutaj mamy taką drogę, coś tam jeszcze będzie.
I mógłbym tak naprawdę od razu postawić mega wieżę też taką elite. Mógłbym ją na przykład gdzieś tutaj po tej stronie. Okej, miejmy to od razu jedno i drugie. Tylko zaraz mi będą pewnie narzekać na sklepy i inne rzeczy. Jak tam w ogóle to zapotrzebowanie? No jest w regionie zapotrzebowanie na te strefy mieszkalne, jest lekko na komercyjne. Mógłbym im tak naprawdę spróbować chociaż na razie wyznaczyć tu troszkę tych stref komercyjnych. Zobaczymy, czy ktoś tutaj się wybuduje. I może troszeczkę to zapotrzebowanie spadnie. Tylko teraz najważniejszą chyba rzeczą jest połączyć się jednak z tymi innymi miastami, więc zrobiłbym sobie tutaj stację kolejową od razu przy tych megawieżach. Może to by były nawet takie prywatne stacje dla megawież? Spróbujmy. Tą drogę sobie tutaj wychodzącą z megawieży tak bym przedłużył i na tej drodze postawił tą stację. Da się to tutaj tak? Czy to przy torach muszę? Chwilkę, jak to było? Zrobię może to jeszcze troszeczkę dłuższe i spróbujmy teraz, czy to nie. Aha, bo to działa w tą stronę, że trzeba to przy torach stawiać, także te tory bym sobie zrobił. Może być jakoś w tym stylu. Dobra, tylko teraz muszę sobie kawałek tej drogi wyburzyć. Wyburzmy to sobie tutaj i spróbuję gdzieś tak. Tak, no tory mogłyby być troszeczkę pod innym kątem. Mogę na przykład ich jeszcze tutaj troszkę wyburzyć i pod koniec zrobię sobie tutaj jakiś taki zakręt, powiedzmy tak, i żeby to sobie szło tutaj już jakoś na wprost, może tam kiedyś gdzieś jeszcze do góry, jak się uda, albo tą drogę do góry zobaczymy. Na razie to chciałbym mieć gdzieś tutaj na przykład stację kolejową. I właśnie, żeby ci mieszkańcy tej mega wieży mogli sobie z niej tutaj jakoś korzystać też, żeby bez korków mogli się poruszać no, na nią i z niej. Czy to mi się uda jakoś tak łagodnie? Chyba muszę jeszcze więcej tego wyburzyć. Ok, i teraz tu jakiś łagodny zakręt. No zobaczymy. Taki eksperyment, będą mieli prywatną stację kolejową. I tamtym coś takiego też by się przydało, tylko te tory jeszcze trzeba by kawałek tam przeciągnąć. Zobaczymy zaraz, czy mi się uda tutaj zrobić jakiś wiadukt na zakręcie. Okej, coś się uda. Gdzieś, tylko czy to musi być takie długie? Dobra, niech będzie takie długie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu bym sobie te tory przeciągnął jakoś na wprost i można by tutaj jakieś nawet odgałęzienie od nich zrobić. Gdzieś zbyt ostry kąt. To jest ostry kąt? To, aha, bo to tak trzeba. Dobra, więc ja może to po prostu zrobię od razu takim prostym torem. Gdzieś tak dotąd. Tutaj teraz można postawić. Tylko że to mi tak ładnie nie będzie wyglądać. Okej, postawię to w takim razie gdzieś tutaj. I spróbujmy sobie teraz to jakoś Aha, tylko że tutaj trzeba kawałek tego na wprost jednak zrobić. Aha, bo tu chyba krzywo jest, nie wiem, coś tutaj nie za bardzo się... I teraz kawałeczek tutaj i kawałeczek tutaj. Dobra, także wy też macie swoją prywatną stację kolejową. Mógłbym jeszcze zrobić taką stację kolejową dla wszystkich, po prostu do drogi podłączoną, więc postawiłbym ją gdzieś tutaj może, troszkę blisko, no ale to jednak będzie tutaj drogą podłączony troszkę dalej. Spróbowałbym to zrobić jakoś w ten sposób i teraz gdzieś do tego miejsca. Mam nadzieję, że tutaj na tym skrzyżowaniu jakieś korki straszne mi nie będą powstawały. No i teraz jeszcze jakieś przystanki autobusowe. Myślę, że tutaj wjedzie w ogóle autobus? No dobra, skoro wjedzie, to niech będzie. I jeszcze przystanki pod mega wieżami. Ok, mamy 5000 mieszkańców w tym mieście, także super. Troszkę jesteśmy na minus. Jakie są teraz zapotrzebowania tego miasta? Zobaczmy sobie. Tak naprawdę na nic nie ma zapotrzebowania. Ciekawe. Ciekawe, w mieście potrzeba prądu. Serio? Za mało tego prądu kupujecie? Ile my go mamy? Ile my go mamy? No zero jest, także ja bym to na razie zostawił. Wy byście chcieli fabryki. Nie będę narzekać, tak? Nie będę narzekać. Wiadomo, fabryki są im potrzebne. Mogłem sobie sprawdzić, w którą stronę wiatr wieje. W tamtą stronę wiatr wieje, więc te fabryki gdzieś tu by mogły być, chociaż też nie chciałbym, żeby tu mi się jakieś straszne korki robiły. No zobaczymy, jak z tym będzie. Zobaczymy. Tutaj można by sobie zrobić jeszcze jedno, na przykład jakieś skrzyżowanie w tym stylu i tutaj gdzieś przy granicy na przykład jeszcze poprowadzić taką drogę. Ok, to sobie teraz jakoś tutaj połączę. Dobra, i teraz od tego jakieś strefy fabryczne, tylko może na razie tymi tańszymi drogami, żebym tutaj nie zbankrutował. Ok, coś takiego, tutaj dalej, tutaj tak. Ok, i teraz bym to zamalował w ten sposób i zobaczymy, czy ktoś tu będzie chciał pracować. Fajnie by było. Fajnie by było, jakbyście tutaj chcieli pracować, no ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jeszcze można by tak gdzieś dotąd, to sobie bym ok, tak połączył z tym i jeszcze więcej troszkę tych fabryk. Nie tak, nie tak, nie tak. Jak to teraz? Aha, tym, dobra. Okej, <laughs> troszkę za dużo wyszło, troszkę za dużo. Dobra, także to mamy wyznaczone. Wy tutaj zamknięte potrzeba pracowników. No dobra, to co robić? Dostawiamy kolejny poziom. Czy ja mam pieniądze? Ja tak naprawdę nie mam pieniędzy i to mi się nie podoba. Podatki. Podatki troszeczkę wyższe muszą może być na początek, żeby troszkę mi tutaj z tym łatwiej było, jednak troszkę tych wydatków jest, tak? Normalnie się tak szybko chyba nie zaczyna miasta, tylko trzeba powoli na to zarabiać, a ja tu jednak dostałem te pieniądze od sąsiadów.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To trzeba chyba jeszcze im pomóc w takim razie. Może ja zatrzymam na chwilkę czas. To bym po prostu wyburzył i tutaj jakiś taki bardziej normalny zakręt, czyli stąd trzeba by zrobić wyjazd w tamtą stronę gdzieś, tak? I to na przykład jeszcze połączyć z tym. Czy to się uda jakoś? Nie wiem. Może ja to jeszcze tutaj wyburzę. Ok, i to sobie jeszcze kawałeczek tu, chociaż tu ciężko z tym będzie chyba. No spróbujmy. To tak, a to na przykład niech sobie tu jeszcze jakoś odchodzi i wchodzi tam, jakby tam coś jeszcze kiedyś było. A tu troszkę ostry kąt, ale no nie mam za bardzo jak tego chyba wyrównać. Dobra, pociągi wjechały, także mieszkańcy będą mogli sobie podróżować między tymi naszymi miastami. Super. Zarobki jakieś, błagam, żebyśmy nie zbankrutowali. Czemu te megawieże nie zarabiają? Tu jeszcze mieszkańców nie ma. Tu jeszcze mieszkańców nie ma. Nasze dzieci muszą mieć wykształcenie. Tak, muszą mieć, tylko że mnie tutaj teraz na nic nie stać, więc będzie jakaś szkoła. Może jeszcze poczekam sobie z ratuszem, bo to niepotrzebnie bym tylko 200 tracił. A teraz jeszcze może troszkę tych stref fabrycznych zrobię. Chociaż oni pracowników nie mają, więc też za dużo mi płacić nie będą. Halo, proszę się tu wprowadzać. Okej, przestępstwo w toku. Ale mamy mieszkańców, tak? Więc zaraz powinniśmy dostać troszkę więcej zarobków. Czemu ja mam zero? Zero przychodów za podatki? 12 tysięcy ludzi w mieście. Ja mam zerowe przychody z mieszkań. Coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak. No ale cóż, co ja poradzę? Ta mega wieża, no jakiś zysk ma. No o dobra, wychodzimy powoli na plusik. Chcielibyście szkoły, tak? Mogę wam tutaj jakąś szkołę postawić może na początek, a potem to raczej bym chciał mieć jednak szkołę w megawieży. Żeby mi się tutaj jakieś korki nie robiły przez dojazdy do szkoły. Spróbujmy sobie tutaj na razie ją postawić. Jakieś przystanki autobusu szkolnego też mogą być. Tutaj, gdzie są mieszkańcy, zobaczymy. Tu tłumy będą podróżować <laughs> stąd tam. Ale potem się zrobi jakieś, no, mosty powietrzne, jakieś szkoły w tym, jakieś te wszystkie rzeczy, które potrzeba. W tym mieście tak naprawdę chyba na nic nie ma zapotrzebowania. Ale miejmy nadzieję, że będą podróżować do innych miast i będą rozwiązywać te wszystkie problemy. 1008 pasażerów dziennie, tutaj mamy 17 i tutaj mamy 3000 pasażerów. Możliwe, że oni tutaj od razu na całe miasto jakoś tam i tak przejeżdżają. No dobra, ale dobrze, dobrze, bardzo dobrze, że oni podróżują jednak. Zobaczymy, jak to pomoże sąsiednim miastom, w których tam były te problemy różne z tymi mieszkańcami, co chwilę czegoś potrzebowali. Też tutaj będziemy mieć więcej fabryk i tak naprawdę te fabryki chciałbym mieć właśnie takie też powiązane z tą Omegą, bo czemu by nie, skoro Omega robi tyle pieniędzy, To czemu by tutaj w to nie zainwestować w tym mieście? Także fabryka Omegi, niech to od razu w ten sposób działa. Tutaj mamy jakieś dostawy lokalne włączone, włączone. Mam nadzieję, że oni sobie to sami kupią, że nie muszę tutaj im stawiać tego składu handlowego. No zobaczymy. Zobaczymy też w ogóle. Mam nadzieję, że tu nie będzie korków, żeby oni jednak mieli jak dostarczać to wszystko tam. Z czymś problem? Dodatkowe dochody. Postawmy więcej fabryk. Dobra, to jakoś to się tutaj będzie rozwijać. Przekształć 4 fabryki. No to na razie może mamy troszkę mało fabryk, żeby w ogóle cokolwiek się miało jak przekształcić. Można by jeszcze troszkę tutaj tą drogę na przykład przedłużyć. Jeszcze tu troszkę tych fabryk się zmieści. To nie to, to chcę wyburzyć, bo to tak strasznie tu blisko. Tu może coś jeszcze powstanie, zobaczymy. Tylko że na razie w zwykłych fabrykach nie ma kto pracować. Zamknięte, potrzeba pracowników. No, zapotrzebowanie wzrasta na tych najbiedniejszych, więc kolejny poziom megawieży, pięknie. Przy okazji można im też troszkę sklepów jeszcze, chociaż nie no, w tych sklepach nawet nie ma kto pracować. No ale niby chcą w regionie, tak? Więc niech przyjeżdżają ludzie z regionu, tak? Niech przyjeżdżają, a ja bym zrobił jeszcze tutaj, może przygotował chociaż te tory, tak? Bo na razie to mnie nie stać może na jakąś stację. Ale chciałbym mieć tutaj już te tory i żeby oni na przykład też nie musieli tu wysiadać, a potem jechać do fabryk, tylko tutaj im się potem zrobi jakąś osobną tą stację. Czy Omega mogłaby mi zacząć przynosić jakieś dochody? Coś słabo. Coś słabo, ale możliwe, że będzie trzeba ten skład handlowy postawić. Tutaj za chwilkę się wprowadzą kolejni mieszkańcy. Trzeba opuścić to miasto śmierci. O nie. Coś mi się wydaje, że ja powinienem z jakiegoś miasta, w którym mam to wszystko dobrze rozwinięte, nie wiem, czy to jest najlepsze miasto, ale spróbujmy sobie, wysłać im troszkę jakichś karetek, jakiejś policji, jakiejś straży pożarnej, żeby oni jednak nie narzekali na to wszystko, bo na razie to mnie za bardzo nie stać, żeby tutaj sobie te swoje rzeczy postawić. Więc spróbujmy. Śmieci. Aha, ja tego... Okej, jeden pojazd im taki dajmy. Tutaj strażaków, chociaż pamiętam, że u nas był problem z tymi strażakami. Dobra, na razie trzech. I to też, chociaż z tym też chyba mieliśmy problem, ale... Dobra, niech to tam chociaż troszkę tego jeździ. Jeden ten wóz policyjny, coś jeszcze? Chyba nie. Uczniowie i tak dalej to będą sobie już sami podróżować. Jeszcze może w którymś mieście mam coś dobrze rozwinięte? Może w tym mieście, tutaj. To miasto mi ostatnio chyba dobrze szło. Także można by spróbować jeszcze troszkę jakiś... No śmieciarek chyba tu nie będę miał, ale no.
Ale jakąś policję, straż pożarną i tak dalej powinienem mieć, także już sobie ich tam wyślę. Śmieci, no właśnie, tego nie mam, ale jakieś wozy strażackie to jeszcze jeden na przykład tutaj im od siebie dam. Karetek widzę, że jest mnóstwo, chociaż też żeby coś dla mnie zostało, fajnie by było. I policji też troszkę, powiedzmy, że dwa. Okej, więc dwa miasta już tutaj będą nam pomagać. Może to jakoś zacznie działać. Nie będą mi narzekać, że jakieś miasto śmierci czy coś. Trzeba uciekać przed przestępczością. <laughs> Trzeba opuścić to miasto śmierci. Zaraz tutaj wam przyjadą, spokojnie. Zobaczymy, może tu zaraz ktoś przyjedzie. Pewnie to troszkę jeszcze potrwa, tylko że na razie mnie nie stać za bardzo na to, żeby sobie postawić swoje takie rzeczy, bo to jednak kosztuje. Ze szkołą jest jakiś problem, sale szkolne zapełnione. No ale, no co ja wam poradzę? Czemu mieszkania mi nie... Chyba że no właśnie, może oni to liczą, że... A, no tak, z megawieży tutaj są przychody, tak? Tu są przychody z megawieży, a z mieszkań są osobno. Z mieszkań są osobno, także ja w tym mieście tak naprawdę nie mam żadnych mieszkań takich zwykłych, więc nie ma co się dziwić. Troszkę podatki zwiększyłem na te fabryki jednak. Może to coś da. Tutaj już wam dobrze jest, czy jeszcze nie? Tutaj jest w porządku, żądamy poziomu parku, trzeba uciekać przed przestępczością. Jeździ ta policja, czy nie? Powinna jeździć, no. Powinna jeździć, no a jak nie, to nie wiem, co zrobimy. Jeszcze i tak będzie trzeba sobie chyba przesłać troszkę pieniędzy z jakiegoś miasta niedługo. Coś tutaj... Ktoś jest szczęśliwy? Zbudujemy dla ciebie domek. No dobra, możecie budować dla mnie domek. Nie wiem, czy warto brać obligacje. Tak naprawdę tylko będę mieć jeszcze gorsze te przychody. No, jeszcze bardziej na minus będę, także chyba muszę sobie jeszcze raz przesłać coś z innego miasta. Okej, 250 tysięcy przyszło, prezencik, także można by ich teraz troszeczkę zadowolić, żeby jednak się nie wyprowadzali. Tu jest dobrze, przestępczość. Żądamy poziomu parku. Dobra, czyli zajmiemy się przestępczością, skoro z tym jest problem, postawię wam prosto naprzeciwko mega... Aha, tu mi się kliknęło. Dobra, nieważne, niech to tutaj stoi, czy nie. Dobra, niech tu stoi, chociaż nie wiem, czy tu kiedyś jakiegoś skrzyżowania nie będę chciał zrobić. Może ja to od razu sobie jednak wyburzę i przeniosę, bo niestety nie ma możliwości przenoszenia. Także tutaj niech ta policja sobie stoi i będzie troszeczkę lepiej. Tutaj sale szkolne były zapełnione, tak, więc dostawię wam jeszcze może jakieś klasy szkolne, jedne, drugie. Na razie jesteśmy na minus, tak, ale w momencie jak oni będą szczęśliwi, to może troszkę bardziej będą chcieli tutaj mieszkać i wtedy będziemy zarabiać.
No mega wieże jak na razie na minus. Nasze dzieci muszą mieć wykształcenie. Okej, już będą mieli, spokojnie, spokojnie. Kolejny dzień przyjdzie i będziecie mieli gdzie ich wysłać do szkoły. Za dużo przestępstw, no to to też powinno być lepiej. Poziom parku. No nie wiem, czy teraz chcę wam poziom parku budować. Mogę wam park po prostu <laughs> postawić, jak tak bardzo chcecie. Park asfaltowy, proszę bardzo. I może jeszcze coś po tej stronie. Proszę bardzo. Troszkę bardziej szczęśliwi powinniście być. Okej, coś jeszcze z tą przestępczością, czy już nie? Za dużo, a wy dalej żądacie. Dobra, trzeba troszeczkę chyba z tym poczekać, ale macie dobrze z tą wodą, macie, ze ściekami jest problem. Czy inne miasta nie mają wystarczającej przepustowości? No widać, że nie. No ale ja nie wiem, czy teraz <laughs> chciałbym w tym mieście budować coś. Nie, jest dobrze, zero. To widać, że to chwilowo coś tutaj źle było, bo nie chciałbym tutaj budować, chociaż możliwe, że kiedyś będzie trzeba coś postawić. No bo jak inne miasta nie dadzą rady, no to coś trzeba będzie z tym zrobić. Tutaj widzę, że jakoś strasznie dużo aut. 4176 osób tym jeździ, tutaj 1000 coś, tutaj 400 tylko. No trzeba by jeszcze jakiś jeden dworzec postawić, ale na razie to nie jest najważniejsza rzecz. Może ja na razie wyłączę sobie jeden też, żeby aż tyle nie tracić godzinowo. Zostawię sobie tylko te dwa, które tu są najbardziej potrzebne, powiedzmy. No nie będę na razie tego wyłączał. Jak tam? Budujmy platformę wydobywczą. Potrzebujemy rudy. Oni chyba jednak tego sami sobie nie kupią. Ja muszę im tutaj po prostu postawić naprzeciwko na przykład jakiś skład handlowy, który będzie zaopatrywał ich w tą rudę i w to paliwo, tak? Czy tam no, w ten olej. Także olej, olej, ruda, ruda, ok. Więc zarządzaj dostawami, importuj, importuj, proszę bardzo mi to tutaj przywieźć i niech ta omega zacznie działać, bo jak ta omega zacznie działać, to powinny nam tutaj podskoczyć nieźle te zarobki. Jeszcze się dostawi tutaj kolejne te, no, do produkcji, one tam nie są jakieś takie drogie, a produkują więcej tej omegi i wtedy będziemy jeszcze więcej zarabiać. Tutaj jakby jacyś pracownicy jeszcze byli, to byłoby super. Byłoby super. Może ja po prostu zrobię jeszcze tak, żeby na razie nie rozbudowywać tych mega wież. Zbuduję po prostu taki pasek mieszkań. Najwyżej to się kiedyś zburzy, jakby to jakoś bardzo im przeszkadzało, bo raczej nie chciałbym tutaj mieć takich mieszkań przy głównej drodze, ale na razie, tak, żeby po prostu było ich troszkę więcej, żeby szybciej ci pracownicy się znajdywali. Bo no właśnie, na kolejny poziom mega wieży też <laughs> raczej teraz mnie nie stać. Zarabiamy coś? No nie, na tym tracimy.
No, to czekamy na tą Omegę jakoś i może to wtedy zacznie jakoś nam to miasto zarabiać. Wy naprawdę chcecie, żebym ja tutaj miał dom burmistrza i ratusz? To kosztuje, nie stać nas na to, przykro mi. Może bardzo tego chcecie, ale burmistrz tutaj wie, że nie jest zbyt dobrze z budżetem. Inne miasta muszą nas ratować, jeśli chodzi o pieniądze, więc na razie sobie poczekam z domkiem dla siebie. To może poczekać, to nie jest najważniejsza rzecz w tym momencie. Zróbmy sobie jeszcze troszkę może tego przemysłu tutaj. Tu jeszcze tą drogę, tak, gdzieś dotąd i tutaj już na zakręcie i teraz tutaj, tutaj i proszę tutaj o większe wpływy z tych podatków. Jak tam ta szkoła? 25 się tylko uczy? Aha, bo jest 7 rana dopiero, więc z tym będzie trzeba poczekać. Widzę, że ruch już jest olbrzymi. No, dosyć duży jest ruch. Można by jeszcze, żeby na przykład z tej stacji jakoś lepiej tutaj jeździli. Dobra, zrobię to. Tą drogę sobie tu jakoś przedłużę dotąd i na przykład tą stację jeszcze sobie tutaj podłączę. Proszę bardzo, żebyście nie musieli mi tutaj jeszcze korkować, tylko jak ktoś serio tutaj chce dojechać do fabryk, to niech sobie jeździ. Dużo tych pasażerów, prawie 4000, tutaj troszkę mniej. To nie wiem, to może przesadziłem z tym, może to troszkę za blisko, trzeba było to jakoś tu podłączyć. Ale dobra, niech sobie stoi, nie przeszkadza i widzę, że coraz lepiej jest z tym budżetem. Ale Omega jak na razie no nie zarabia, nie zarabia. Troszkę to jeszcze pewnie potrwa, a wy tutaj nie chcielibyście się może jeszcze wprowadzić? Okej, wy się wprowadzacie, a wy też jakoś powoli, powoli, ale czy jest na to zapotrzebowanie? Jakieś zapotrzebowanie jest na tych najbardziej bogatych, tak? Więc mógłbym w sumie zaryzykować, postawić jeszcze poziom tutaj dla tych najbogatszych i może oni mi się tutaj chętnie wprowadzą. Coś znowu z tymi szkołami jest, sale szkolne zapełnione 550 na 550. No w sumie to nie ma się czemu dziwić, mamy 15 tysięcy mieszkańców. Także jeszcze jedne sale szkolne i trzeba liczyć na to, że ci najbogatsi po prostu, no, jakoś nam tutaj tych pieniędzy troszkę swoich dadzą. Błyskawicznie rośnie, no KG się pewnie kiedyś postawi, ale z tym jeszcze trzeba poczekać. To no nie za dobrze z tymi materiałami. Tutaj też widzę, że coś wolno wam to dostarczają, no ale powinni dostarczać, powinni dostarczać. Słaba ta produkcja Omegi. Tylko nie wiem, czy chciałbym teraz kolejną linię produkcyjną. To kosztuje 25 tysięcy, ja bym praktycznie nie miał nic pieniędzy. Godzinowo to nie jest takie drogie, ale musimy serio tutaj się odbić od dna i zacząć coś w końcu zarabiać w tym mieście.
Przepraszam, ale podniosę wam. Jakie minus 3000? O co chodzi? Czemu? Czemu? Aha, bo to się wybudowało, tak? To się wybudowało. Okej, już są mieszkańcy, dobra, bo nagle się wybudowało i zaczęliśmy za to płacić, a nikt tam jeszcze nie mieszkał i z tym był problem, tak? Co tu jest z tymi pociągami? Dworzec... Gdzie dworzec nie podłączy? Dobra, już nie, coś im się chyba pomyliło. Dobra, w końcu mamy zarobki, super. Super, czyli ci zaczęli pewnie płacić. Grunty tutaj są bezwartościowe, już wam tutaj dam, to wy mi chyba przynieśliście te zarobki, także już wam tutaj postawię coś. Coś, co by mnie może za dużo nie kosztowało też. Coś takiego będzie lepiej. I tu na przykład po drugiej stronie macie wartościowe grunty? Macie, dobra. I nie będziecie narzekać aż tak i będą jakieś zarobki, chociaż jak na razie te zarobki są dosyć małe. Wolałbym tu jednak parę tysięcy widzieć, a nie <laughs> ledwo co powyżej zera. Wy tutaj widzę, że zaczęliście produkować tą omegę, no pięknie, widzę, że to już wzrasta, także super, no. Super, żądamy poziomu bezpieczeństwa lub dodatkowych patroli policyjnych. No jest ta policja, nie wiem, czy na razie warto to rozwijać, no ale dobra, myślę, że tutaj troszkę, no... Zacząłem ja to miasto budować, troszkę szybko się tutaj rozwinęło, a jak ono się rozwinie dalej, no to zobaczymy w kolejnych odcinkach, na które was zapraszam, a teraz się z wami żegnam, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć, cześć.